To teraz przygotowania do świętowania w telewizji. W tym roku nasz ośrodek kończy 50 lat. W każdy piątek pokazujemy Państwu kawałek naszej historii. Dziś przypominamy, jakie programy oglądali Państwo na naszej antenie. Albert Bystroński.
Telewizja Wrocław wystartowała w 1962 roku. Lata 60. w telewizji były skromne, tak jak i cała gomułkowska Polska.
Wchodzimy na antenę.
Duże produkcje ruszyły w dekadzie Gierka. W telewizji to była epoka osławionego szefa Radiokomitetu Macieja Szczepańskiego.
Twardą ręką za mordę trzymał politycznie telewizję i wykorzystywał ją dla propagandy.
Ale to właśnie wtedy telewizja nabrała rozmachu. Pojawił się nowy sprzęt, nowy nadajnik na Ślęży i nowe programy.
Kiedy można obserwować, jak młode zwierzę stopniowo zaczyna poznawać środowisko.
W 1971 roku wystartowało z kamerą wśród zwierząt. Było też sporo rozrywki. To być może pierwsze obnażone piersi na antenie TVP.
Zaprosiliśmy przez Pagart zespół Skuby. Były trochę problemy z emisją. Robiłem taki cykl Gwiazdy, Gwiazdki, Gwiazdeczki, Sipińska, Skaldowie, Grechuta.
Pojawił się też reportaż i programy społeczne. Pod koniec lat 70.
Programy, które składają się na ponad 200 godzin z koncertów i festiwali, wydarzeń sportowych, aż po
we Wrocławiu powstawało około 200 godzin ogólnopolskiego programu Telewizji Polskiej. Telewizja Wrocław towarzyszyła wszystkim ważniejszym wydarzeniom kulturalnym na Dolnym Śląsku. Nasze kamery rejestrowały Wratislavę Cantans, przegląd piosenki aktorskiej i Festiwal Teatrów Ulicznych.
Ludziom w oczy
W 1988 roku rozpoczęła się emisja Ojczyzny Polszczyzny profesora Jana Miodka.
Prowokacja po prowokacji. Nie ma pielęgnacją, pielęgnacją.
A od 1992 roku wrocławski ośrodek nadawał kilkugodzinny samodzielny program.
Piątka nadawać będzie również programy satelitarne, teledyski i wywiady z gwiazdami.
Powstała prawdziwa regionalna telewizja we Wrocławiu. Mieliśmy swoje pasmo, mieliśmy swój kanał.
Dzisiaj produkcja telewizji Wrocław maleje razem z wpływami z abonamentu. Na niskich wpływach z abonamentu tracą przede wszystkim ośrodki regionalne, które samodzielnie z reklam utrzymać się nie mogą. Dotyczy to także telewizji prywatnych. Na największym i najbogatszym rynku reklamowym w Polsce, w Warszawie, oddział regionalny założył TVN, ale po roku zamknął interes. Wrocław, Albert Bystroński.
Za tydzień kolejny odcinek historii telewizji Wrocław w całości poświęcony będzie teatrom telewizji i oczywiście w piątek.